Ten plan to przede wszystkim udział w szczycie Unii dla Śródziemnomorza. To jest dzisiaj, to jest taka inicjatywa francuska, w skład której wchodzi czterdzieści jeden państw, dwadzieścia siedem państw Unii Europejskiej, no i państwa z regionu Morza Śródziemnego, takie jak Syria, Liban czy Izrael. To jest inicjatywa gospodarcza, no ale też pokojowa, bo obok siebie przy jednym stole zasiądą na przykład prezydenci Izraela i Syrii. Być może podadzą sobie ręce. To będzie czterogodzinna sesja dzisiaj w Paryżu. Po tej sesji kolacja, w której weźmie udział prezydent, wydana przez parę francuską prezydencką. Jutro rzeczywiście udział prezydenta w uroczystościach związanym, związanych z świętem, ze świętem narodowym Francji. No i okazja do tych dwustronnych rozmów. Z pewnością krótkich, ale ważnych, bo to są rozmowy nie o Unii dla Śródziemnomorza, ale o Unii Europejskiej, dokładnie o traktacie reformującym, którego na razie polski prezydent podpisywać nie chce, bo ten traktat w referendum odrzuciła Irlandia. Francuski prezydent krytycznie przyjął na razie to polskie stanowisko. Trzy razy już od pierwszego lipca apelował do Lecha Kaczyńskiego, aby ten dokument podpisał, aby traktat ratyfikował, bo zrobiło to już w tej chwili dwadzieścia, zrobiło to dwadzieścia dwa państwa. Była mowa nie tylko o polityce, ale też o moralności polskiej polityki.
Bardzo dziękuję, Arkadiusz Wierzuk, i pozdrów przy okazji pana za sobą, który pozdrawiał wszystkich Polaków.
Teoretycznie sędzia podczas meczu powinien być autorytetem, świecić przykładem i co najważniejsze, trzymać pion. Teoria nie przystaje jednak do rzeczywistości w Witebsku na Białorusi. Przez całą drugą połowę ligowego spotkania publiczność obserwowała dziwne zachowanie arbitra Siergieja Szmolika. Po ostatnim gwizdku Szmolik udawał, że bolą go plecy i nie jest w stanie sam zejść z boiska. W szpitalu okazało się, że z plecami sędziego jest wszystko w porządku. Gorzej z błędnikiem. Alkoholowym wyczynem Siergieja Szmolika zajmie się komisja dyscyplinarna Białoruskiego Związku Piłkarskiego.
Już po raz dziewiąty w Finlandii ruszyły Mistrzostwa Świata w błotnym futbolu. W tym roku bierze w nich udział ponad trzysta drużyn z wielu europejskich krajów. Finowie zauważyli, że błotna odmiana futbolu to bardzo wciągająca i ściągająca gra. Łatwo zgubić buty, dlatego lepiej zawczasu przykleić je do stóp taśmą. Mecz jest krótszy od tradycyjnego i trwa tylko dwadzieścia minut. Każda drużyna liczy sześciu zawodników. Ekipy mogą być męskie, damskie albo mieszane. Technika, jak widać, nie jest w tym sporcie najważniejsza. Dribbling może, można prowadzić nie tylko za pomocą nóg, ale także głowy. No nic dziwnego, że w Finlandii błotny futbol uznaje się od niedawna za sport narodowy.
Japończycy w poprzednich mistrzostwach świata. Teraz proszę zobaczyć, co potrafi Amarel. W zasadzie niegroźna, niegroźna sytuacja. Gdzieś tam z boku bardzo ostry kąt. A tymczasem musi wyciągać piłkę z siatki Tomoya Ginoza po kapitalnym strzale gwiazdy reprezentacji Hiszpanii.
No i myślę, Czarku, że klasyfikacja najładniejszych bramek, którą pokazywaliśmy przed tym spotkaniem, jest już nieaktualna. Moim zdaniem jest to zdecydowanie najładniejsza bramka turnieju.
Nawet nie przyjmował, od razu uderzył przewrotką. No coś nieprawdopodobnego. Jak ułożona jest stopa piłkarza Hiszpanii.
Fantastyczny gol, na takie bramki można oglądać godzinami. No, doskonały piłkarz, doskonały strzał, piękny gol i prowadzi Hiszpania jeden do zera.
To stadion Rose Bowl w Pasadenie, a to Jim Porrell. Na co dzień odbywają się tu zawody Ligi Akademickiej Futbolu Amerykańskiego. Kibice mają do dyspozycji dziewięćdziesiąt dwa tysiące pięćset czterdzieści dwa miejsca. Jim Parrell chce wypróbować je wszystkie, by pobić rekord, musi przez godzinę usiąść ponad dwieście razy. Czy rekord zostanie pobity, dowiemy się już w najbliższy weekend.
Droga Małgosiu, drodzy Państwo, z panem Tadeuszem Dowgiało z Giżyckiej Policji zademonstrujemy wam, jak podczas brawurowej jazdy na mazurskich ulicach zachowuje się ten wóz patrolowy. Trzeba tu, panie Tadeuszu? Tak. Jedziemy. O, zasypiemy się.
Ten samochód, proszę Państwa, ten sam samochód, który absolutnie miał się nie zakopać. Piękna <laughs> kijanka policjantów z Giżycka.
Od tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku, kiedy to rozpoczęto prowadzenie statystyk, w biegach z bykami śmierć poniosło czternaście osób. Ostatnią ofiarą śmiertelną był mieszkalnik Nawary, który w dwa tysiące trzecim roku w wyniku obrażeń zapadł w śpiączkę.
Przenosimy się do Giżycka.
Halo, Małgosiu? Małgosiu, czy ty mnie słyszysz?
Słyszę cię, nawet mam lepiej, bo cię widzę.
Małgosiu, bo ja chcia... Małgosiu, bo ja chciałabym ci powiedzieć, wiesz co, u nas temperatura no w tym momencie jest trochę zachmurzona.
Komisarz z Dallas na jednej z ostatnich sesji sądowych zaprotestował przeciw nazywaniu czarnej dziury czarną, bo uważa, że ma to rasistowski podtekst.
To kwestia kultury. To określenie obraża czarnych ludzi, bo czarny dla wielu znaczy negatywny.
Komisarz na dziurze nie poprzestaje, chce, by raz na zawsze wyrzucić też z potocznego języka określenie czarna owca.
Dla wszystkich muszę powiedzieć, że od piątku rozpoczynają się pogody.
Ja sądzę, że dzisiejszy stadion, może to już trudno nazwać stadionem, to jest właściwie miejsce, gdzie kiedyś był stadion, wytrzymałby taki koncert, natomiast cała logistyka związana z tym... Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu.
Tak, dzień dobry.
Wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku.
Angelika Andrys, zapraszam na skrót najważniejszych informacji. Wiele kontrowersji narosło wokół postaci Lecha Wałęsy po opublikowaniu przez I P N książki S B A Lech Wałęsa.
Dożywotni zakaz posiadania zwierząt jako kara za znęcanie się, rejestr agresywnych, mm, agresywnych ras mieszkańców, egzaminy dla posiadaczy psów. Tak właśnie ma wyglądać. To tylko niektóre założenia projektu nowelizacji ustawy o ochronie zwierząt.